Pytanie o Tornado Kick, tak? Czyli <laughs> nasz brat już się śmieje, bo Tornado Kick występuje w Tekkenie i tam wygląda troszeczkę inaczej. Wygląda tak, że wyskakuje się do góry, wystawia się nogę i się kręci dookoła, wszystkich dookoła się po prostu niszczy, tak?
Jak tornado.
Nie o ten Tornado Kick chodzi, chodzi o inny, więc pytanie o Tornado Kick i o Brazilian High Kick. Zaprezentujemy Tornado, tak? Jest to kopnięcie z wyskoku po obrocie. Będzie szmatławo, zaraz wam powiem dlaczego i dlaczego on to robi, a nie ja. Ok, dziękujemy. Tornado Kick, Brazilian High Kick. Chyba nawet tego nie zrobię, w życiu tego nie kopałem.
Bo nie ma po co.
W życiu tego nie kopałem. Może mniej więcej jak to wygląda. Generalnie wyjście jest jak do Mawashi Geri Jodan, tylko w ostatniej fazie skręcamy się biodrem w dół i trafienie następuje z góry, tak? I od tego kopnięcia zajmiemy się odpowiedzią na pytanie. A zobaczymy, czy dam w stanie cokolwiek zrobić podobnego. Hop, tak? Chyba nawet znośnie wyszło, tak? Dlaczego nigdy w życiu tego nie kopałem? Nie przyszło mi do głowy, jest to w ogóle jak zobaczyłem znowu do chuja niepodobne. Dlaczego? Ano dlatego, że dajcie mi dowolną osobę. Jestem tego pewien i dlatego to mówię. Dajcie mi dowolną osobę, która twierdzi, że świetnie to kopie i że to działa. Dajcie mi ją, a ja jej dam kopnąć się tym w głowę. To jest jedna z tych technik, które naprawdę można blokować szczęką. W moim odczuciu oczywiście, jeśli ktoś ma inne zdanie, no to zgódźmy się, że się nie zgadzamy w tym temacie i tyle, bo nie ma sensu dzielić włosa na czworo.
Ja tylko tak powiem tutaj szczęką samą to może nie, ale tu już tak.
Znaczy tak, szczęką, bo uderzenie jest z góry, więc można szczęką. Uderzenie, zobaczcie, uderzenie skoro spada z góry, to w co uderza? W czoło. Stópka, czoło. Boli jak szlak, bo połamane w drobny mak. Takie zdolności też mam. Pisałem wiersze, kiedyś czasem coś tam sobie skrobę. Jeszcze do tej pory. Więc nie. Jedyną sytuacją, czy jedynym punktem, gdzie to kopnięcie mogłoby się okazać skuteczne, to jest po wyjściu do góry trafienie tu, pod skosem w kark. Tak? Tu popukajcie sobie. Tutaj bardzo boli. Od razu jest I się spada. Ale jak duże są szanse, że tutaj trafimy, złap gardę, jak stoimy tak, jak tak walczymy. Są to bardzo małe szanse. Są to bardzo małe szanse, a mnie bardzo to naraża na kontratak. Bardzo mnie to naraża na kontratak. Samo to, że ja tutaj się odkręcę, hop, nawet jak moja noga tutaj wyląduje na nim, nawet nie wiem, czy to zrobimy, weź sobie tak przyklęknij. Z szacunku dla mojego wieku, tak? Jeśli ja kopię i mam go tutaj, hop, i zawinąłem sobie tą nogę, zobaczcie, moja noga się tam zahaczy, bo ja mu niewiele zrobię. Bartek ma moją nogę całą do dyspozycji, żeby mnie obalić, hop, i tam sobie działać, złamać mi kręgosłup. Ja pokażę, tak, bo jeśli mamy osobę, która jest w ten sposób i po co Bartek przeszedł? Ano po to, że dobrze go wyszkoliłem. Jeśli złapiemy sobie tą nogę tutaj tak, podegnę go mocno tutaj do tyłu, przysiądę, złamię mu kręgosłup w odcinku lędźwiowym i
Scyzoryk.
pewna jego część ciała już nie pochula wtedy, tak? Więc właśnie, dodatkowo z racji tego, że jest bardzo duże przekierowanie toru ruchu, tak? Bo ja wychodzę, idę raz i później muszę zejść tak, znacząco spada siła trafienia. Więc jest to trafienie słabe. Więc powtarzam, jeśli ktoś chce spróbować, oddaje się do dyspozycji, można mnie kopnąć w ryj właśnie tym.
Ja zbieram zakłady.
Tak, Bartek będzie zbierał zakłady, czy zadziała, czy nie zadziała. Tornado kick. Kopałem, kopałem, łamałem tym deski z wyskoku na tej wysokości i w ogóle fajnie. W walce znowu, tak Brazilian High Kick, Otoshi Mawashi Geri, bo taką też ma nazwę po japońsku. Jest to jedno z tych kopnięć, które zadziała na menela spod budki z piwem. I to dobrze wciętego. W mojej opinii, znowu podkreślam, w walce, jeśli... Czemu tak? Generalnie chodzi o sytuację, kiedy znacząco górujemy umiejętnościami technicznymi nad przeciwnikiem. Ale czy ja, chcąc być najlepszym, jakim mogę być, mam się przygotowywać do walki z przeciwnikiem, którego poskładam czymkolwiek, który w zasadzie jest bliski temu, żeby się samemu poskładać? No nie, ja chcę uczyć się czegoś, co zadziała na każdego, tak?
Raz, dwa, trzy. To zadziała na każdego. To chcę umieć dobrze używać w razie konieczności, żeby to była moja druga natura. Kopnięcia z wyskoku po obrocie na turniejach jeszcze ewentualnie się sprawdzają, tam mamy reguły. W MMA no już może być ciężko. Jeśli ktoś na tym pracuje bardzo długo, bardzo długo, owszem, może mu wyjść, zadziałać, może nawet kogoś znokautować, tylko i znowu, ile wysiłku wkłada w wypracowanie takiego jednego kopnięcia, a ile efektów mu to daje, jak często może go użyć. Dla mnie rachunek zysków i strat. Lepiej tą energię poświęcić w wypracowanie kilku innych rzeczy, które się jeszcze częściej przydadzą, dadzą każda z osobna, a sumarycznie już nie wspomnę, znacznie lepszy efekt. Tak? Jest to generalnie podobne kopnięcie znowu. Tu nie neguję siły tego kopnięcia. Siła jest olbrzymia. Siła jest olbrzymia. Tu nie rzucę wyzwania, że przyjmę to na twarz, bo wiem, że jest mocne, tak jak mówiłem, łamałem tym deski. Ale chodzi o użyteczność. O użyteczność. O użyteczność też nie każdy może to kopać. Ja już nie mogę. Znaczy generalnie mogę w izolowanych warunkach, w walce, już bym się o to nie pokusił, tak? Moje kolano, no niestety, już nie działa tak jak mogło działać. Co do kopnięć, kiedyś chyba wspominałem, Kakegeri, hop, takie kopnięcie też przyjąłem na twarz. Też mówiłem, że jest kompletnie bezużyteczne. Rzuciłem wyzwanie, chłop z czarnym pasem kopnął mnie tym w twarz. Uczucie mniej więcej podobne jak budzę się z rana i mnie żona klepie po policzku, że czas na śniadanie.
Wałkiem.
Wałkiem nie, to w innych sytuacjach. Że czas na śniadanie, tak? Także no spłynęło. Do jutra mógłbym blokować szczęką te kopnięcia. Są kiepskie, są kiepskie. Tyle z mojej strony odpowiedzi na to pytanie. Także nie polecam się tego uczyć, jeśli ktoś chce się tych kopnięć uczyć. Jest dużo, dużo osób, które uczą tych kopnięć. Nie uważam, żeby miało to sens. Może tylko pokrótce, tak? Co do tornada, koń Zorro tak się nazywał. Też. Jak to wykonujemy? Skręt tak jak do Ushiro Mawashi Geri albo Ushiro Geri. Wykonujemy raz, przenoszę ciężar ciała, dwa. W momencie, kiedy jestem już 90, moja noga jest 90 stopni do przeciwnika, w tym momencie ciągnę tym kolanem do góry, tak jakbym chciał go tym kolanem kopnąć, tak? Przeskakuję na drugą nogę i tam kopię, czyli stąd raz, dwa, trzy, cztery, tak?
Stąd w ten sposób, mniej więcej. Też wygląda szmatławie. Strasznie, tak jak mówię, nie kopię tego, nie używam.